Jaki zasięg ma rower elektryczny? Ile można przejechać? Zasięg na rowerze elektrycznym zależy od wielu czynników, w tym od specyfikacji technicznej roweru, stylu jazdy, terenu, warunków pogodowych, wagi jeźdźca i wiele innych. Pojemność baterii. Jednym z kluczowych czynników wpływających na zasięg jest pojemność baterii. Im większa pojemność baterii, tym większy zasięg. Warto jednak pamiętać, że pojemność baterii to tylko jedna z wielu cech wpływających na zasięg. Równie ważne są też inne czynniki, takie jak inne waga roweru, moc silnika oraz wykorzystywanie różnych trybów jazdy. Silnik. Silnik elektryczny na rowerze jest kolejnym ważnym elementem wpływającym na zasięg. Wiele zależy od mocy silnika, jego wydajności oraz sposobu wykorzystania. Im silnik jest mocniejszy, tym zasięg może być mniejszy, ponieważ więcej energii jest zużywane na przyspieszenie i utrzymanie prędkości. Jednocześnie, silnik o większej mocy pozwala na pokonywanie większych wzniesień i jazdę w trudniejszym terenie, co może również wpłynąć na zasięg. Styl jazdy. Kolejnym ważnym czynnikiem jest styl jazdy. Jeśli jeździmy z wyłączonym silnikiem, zużywamy mniej energii i zasięg będzie większy. Natomiast korzystanie z trybu turbo lub sport, który daje większą moc, skróci zasięg. Ponadto, jazda z dużą prędkością również wpływa na zasięg, ponieważ im szybciej się poruszamy, tym więcej energii potrzebujemy. Warunki atmosferyczne. Warunki atmosferyczne również mają wpływ na zasięg. Podczas deszczu, wiatru czy niskiej temperatury bateria może szybciej się rozładowywać, co wpłynie na zasięg. Warto też pamiętać, że jazda po nierównym terenie, z wzniesieniami i spadkami, również zużywa więcej energii. Waga użytkownika. Waga użytkownika to kolejny czynnik, który wpływa na zasięg. I im cięższy jest rowerzysta, tym więcej energii potrzeba, aby poruszać się z daną prędkością. Dlatego, jeśli ważysz więcej, twój zasięg będzie mniejszy niż w przypadku osoby o mniejszej wadze. Opony rowerowe. Warto także zwrócić uwagę na opony rowerowe. Opony o mniejszej oporze toczenia pozwalają na łatwiejszą i bardziej efektywną jazdę, co z kolei wpłynie na zasięg. Jak wydłużyć zasięg w rowerze elektrycznym? Ostatecznie, zasięg na rowerze elektrycznym jest wynikiem interakcji wielu różnych czynników. Pojemność baterii, moc silnika, styl jazdy, warunki atmosferyczne, waga jeźdźca i opony rowerowe to tylko niektóre z nich. Ważne jest, aby pamiętać, że każdy czynnik ma wpływ na zasięg, ale nie jest jedyny i decydujący. Ostatecznie, to wiele czynników wpływa na zasięg na rowerze elektrycznym i jedynym sposobem na optymalizację jest indywidualne dostosowanie do własnych potrzeb i preferencji. Warto również pamiętać, że zasięg zawsze jest szacunkowy i może się różnić w zależności od wielu czynników. Pojemność baterii jest wyznaczana przez producenta i określa maksymalną ilość energii, którą można uzyskać. Jednak zużycie energii podczas jazdy zależy od wielu czynników, takich jak styl jazdy, teren, waga rowerzysty i wiele innych. Dlatego, aby uzyskać jak największy zasięg, warto stosować się do kilku podstawowych zasad. Podstawowe zasady, aby uzyskać jak największy zasięg na rowerze elektrycznym. Dobierz odpowiedni tryb jazdy w zależności od warunków i potrzeb. Unikaj jazdy zbyt szybko, ponieważ im szybciej jedziesz, tym więcej energii potrzebujesz. Regularnie kontroluj ciśnienie w oponach, ponieważ opony o mniejszym oporze toczenia pozwalają na łatwiejszą i bardziej efektywną jazdę. Zadbaj o regularne przeglądy i naprawy roweru, ponieważ niedoinstalowane hamulce lub zużyte łańcuchy mogą znacznie wpłynąć na zużycie baterii i zmniejszyć zasięg. Unikaj jazdy po nierównym terenie i stromych wzniesieniach, ponieważ to wymaga więcej energii i wpływa na zasięg. Dobierz odpowiednią pojemność baterii do swoich potrzeb, biorąc pod uwagę swoje codzienne trasy. Podsumowanie. Zasięg na rowerze elektrycznym zależy od wielu czynników, takich jak pojemność baterii, moc silnika, styl jazdy, warunki atmosferyczne, waga jeźdźca i opony rowerowe. Aby uzyskać jak największy zasięg, warto stosować się do kilku podstawowych zasad, takich jak dobieranie odpowiedniego trybu jazdy, kontrola ciśnienia w oponach, regularne przeglądy i naprawy roweru, unikanie jazdy zbyt szybko, unikanie jazdy po nierównym terenie i dobieranie odpowiedniej pojemności baterii. Jednakże, warto pamiętać, że zasięg zawsze jest szacunkowy i zależy od indywidualnych warunków jazdy. Dlatego, aby uzyskać jak największy zasięg, warto dostosować swoje jazdy do własnych potrzeb i preferencji. Warto również zwrócić uwagę na fakt, że technologia rowerów elektrycznych stale się rozwija, a producenci wprowadzają coraz bardziej zaawansowane rozwiązania. Wraz z postępem technologicznym, można oczekiwać, że zasięg na rowerze elektrycznym będzie się zwiększał, a czas ładowania baterii będzie się skracał. Dlatego, zanim zdecydujemy się na zakup roweru elektrycznego, warto dokładnie przeanalizować jego specyfikacje techniczne oraz nasze indywidualne potrzeby, aby wybrać model, który najlepiej odpowiada naszym wymaganiom. W sumie, zasięg na rowerze elektrycznym zależy od wielu czynników, a wybór odpowiedniego modelu i dostosowanie jazdy do własnych potrzeb i preferencji pozwoli nam na uzyskanie jak największego zasięgu. Dzięki temu będziemy mogli cieszyć się pełną swobodą i wygodą jazdy, bez obaw o zbyt szybkie wyczerpanie baterii. Romet to marka, która od lat cieszy się uznaniem wśród miłośników dwóch kółek. Znana przede wszystkim z produkcji solidnych i niezawodnych rowerów, teraz rozwija swoją ofertę o rowery elektryczne. W naszym sklepie pojawiła się nowość od tej marki, Romet Modeco URP 1.0, który już zdobywa serca miejskich rowerzystów. Przedstawiamy szczegółową recenzję tego wyjątkowego modelu, aby lepiej poznać jego zalety i cechy charakterystyczne. Jazda na rowerze to popularna forma aktywności fizycznej, która przynosi liczne korzyści zdrowotne. Nie tylko stanowi przyjemny sposób spędzania czasu na świeżym powietrzu, ale także wpływa pozytywnie na nasze zdrowie i kondycję fizyczną. W tym artykule przyjrzymy się, jakie dokładnie korzyści niesie ze sobą ta aktywność. Współczesna mobilność stale ewoluuje, a jednym z najciekawszych wyników tej ewolucji są rowery elektryczne. Rozwiązują one wiele problemów związanych z ruchem miejskim i oferują nowy wymiar przyjemności z jazdy. Wśród czołowych producentów rowerów elektrycznych wyróżnia się marka Kross, która dzięki swojej innowacyjności i jakości zdobyła zaufanie licznych entuzjastów rowerowej przygody. W tym artykule przyjrzymy się bliżej fenomenowi rowerów elektrycznych Kross, ich cechom charakterystycznym oraz korzyściom, jakie oferują użytkownikom.